Witam, ja jestem Wiktor, a w dzisiejszym odcinku nauczę Was nazw państw po angielsku. Poland, Polska, Germany, Niemcy, USA, Stany Zjednoczone, United Kingdom, Wielka Brytania, France, Francja, Lithuania, Litwa, Russia, Rosja, China, Chiny, Hungary, Węgry, Denmark, Dania, Sweden, Szwecja, Japan, Japonia, Italy, Włochy, Spain, Hiszpania, Greece, Grecja. Poland, Polska, Germany, Niemcy, USA, Stany Zjednoczone, United Kingdom, Wielka Brytania, France, Francja, Lithuania, Litwa, Russia, Rosja, China, Chiny, Hungary, Węgry, Denmark, Dania, Sweden, Szwecja, Japan, Japonia, Italy, Włochy, Spain, Hiszpania, Greece, Grecja. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam na inne moje filmy.